Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, bardzo Was przepraszam, że nie było wczoraj filmu. Skłamałabym, gdybym powiedziała, że dzisiaj czuję się dobrze. Nie czuję się dobrze, natomiast energii mi akurat wystarczy na nagranie filmiku i zrobienie tego, wiecie, z uśmiechem na twarzy i z, z przyjemnością, po prostu. Także dzisiaj do Was przychodzę z filmem, z długo obiecywaną recenzją trzech produktów pielęgnacyjnych marki ORGINS. Sprawdzałam, wygląda na to, że ja używam tych produktów naprawdę długo. Szczerze mówiąc, myślałam, że odrobinę krócej. Natomiast wygląda na to, że ja tego używam grubo ponad półtora miesiąca. Także wydaje mi się, że jest to już wystarczający czas na to, aby wydać jakby swoją opinię i żeby ta opinia, jakby żebym mogła się pod nią podpisać, wiecie, z pełną odpowiedzialnością. Niemniej jednak to nie będzie jakaś taka super profesjonalna recenzja, to będzie moja opinia, więc jeżeli się waham w jakiejś kwestii, to podzielę się z Wami tym wahaniem. No i lecimy. Zaczynamy od tego żelu. Jest to żel o pojemności stu pięćdziesięciu mililitrów, który kosztuje w regularnej cenie w Sephorze siedemdziesiąt pięć złotych. Nazywa się on Checks and Balances Frothy Face Wash. I tak to, słuchajcie, wygląda. I pozwólcie, że najpierw przeczytam Wam opis tego produktu, bo to właśnie ten opis sprawił, że postanowiłam zainwestować siedemdziesiąt pięć złotych w produkt myjący. Opis pochodzi ze strony Sephory. Nasz inteligentny preparat oczyszczający przywraca równowagę suchym i tłustym partiom twarzy. Ten delikatny, pieniący się kosmetyk do oczyszczania skóry twarzy zawiera wyciąg z krasnorostów, szerokolistnych, protein pszenicy i turmalin. Zapobiega nadmiernej produkcji sebum i jednocześnie chroni mające skłonność do przesuszania partie skóry. Do tego kusi odświeżającym zapachem bergamotki, lawendy i mięty ogrodowej. Skóra jest komfortowo oczyszczona, preparat nie wywołuje napięcia, ściągnięcia ani przesuszenia skóry. E, jak używać produkt idealny do oczyszczania twarzy rano i wieczorem? No i słuchajcie, ja tego używam faktycznie rano i wieczorem. Mm, to pierwsza sprawa. Jeśli chodzi o jego wydajność, to muszę powiedzieć, że jestem odrobinę zaskoczona, bo szczerze mówiąc, z racji jego konsystencji właśnie takiej trochę kremowo-piankowej, spodziewałam się, że ten produkt będzie szalenie wydajny, tak jak wydajna była moja pianka do oczyszczania, też taka pianka, nie pianka, nie? Z Shiseido z serii Ibuki. Tamten produkt, prawda, używałam go tylko na noc, wieczorem w sensie, ale starczył mi na ile? Na osiem, na dziewięć miesięcy użytkowania, także no wow, tak? Jak na mnie to już w ogóle wiecie, super wow. Natomiast tego używam od końca września, no i zobaczcie, to zużycie jest już naprawdę duże. Ja zużyłam, myślę, że trzy czwarte opakowania.
Także mimo tego, że naprawdę, słuchajcie, mało, mało wydobywam tego produktu na oczyszczenie buzi. Ale akurat mi osobiście to nie przeszkadza, z tego względu, że ja nie do końca właśnie lubię mieć jeden kosmetyk przez dziewięć miesięcy. Jeżeli ktoś by używał tego oszczędniej, to spokojnie ten produkt jest ważny aż dwadzieścia cztery miesiące od otwarcia, także tutaj nie ma ryzyka, że wydamy na coś siedemdziesiąt pięć złotych i po prostu nam się to zmarnuje, bo nie zdążymy tego użyć. Em, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to zapach. No więc ja spodziewałam się zapachu bergamotki, lawendy i mięty ogrodowej. No i niestety mój nos tutaj czuje tylko i wyłącznie miętę. Ta mięta nie jest jakoś super intensywna, tak żeby, wiecie, szczypała aż, czy paliła tą buzię, ale powiedziałabym, że jest to taka lekka pasta do zębów. Ten zapach jest dosyć subtelny, ale jest ewidentnie miętowy i zdecydowanie nie czuję tutaj ani bergamotki, ani lawendy, więc tutaj się zawiodłam. Jeśli chodzi o to, czy ten preparat faktycznie jest tak inteligentny, żeby tutaj tą strefę T, wiecie, osuszał z nadmiaru sebum, a pozostałą część twarzy nawilżał, to nie. No sorry, ale nie. Po umyciu tym żelem buzia nie jest ani ściągnięta, ani nawilżona. To znaczy moją buzię, moją twarz w ogóle lekko przesusza woda. Sama woda jakby ma taką tendencję do właśnie lekkiego przesuszania, do takiej potrzeby nałożenia kremu, ale nie do sprawienia, żeby ta twarz, wiecie, była taka aż ściągnięta jak papier. I po umyciu właśnie tym produktem ta buzia jest taka normalna, czyli ja gdzieś w domyśle moja twarz prosi się o ten krem nawilżający, ale nie jest to tak, że ja muszę w tym momencie użyć tego kremu. Tak jak na przykład mi się zdarzało po innych produktach. Więc śmiem twierdzić, że ten super inteligentny, nasz inteligentny preparat oczyszczający nie jest aż tak inteligentny, jak się tego spodziewałam. A raczej jak to wyczytałam. Pod tym względem właśnie mam wrażenie, że po prostu twarz jest taka normalna, czyli lekko sucha i tyle. Jeżeli zapytacie mnie, czy ja Wam to polecam, to powiem tak. Ja tego używam. Mam ochotę tego używać nadal, nie próbuję tego zużyć na siłę, czyli wiecie, niby przypadkowo mi się nie wyciśnie za dużo. Nie, naprawdę, używam tego stosunkowo oszczędnie. I, i będę to używać nadal. E, zobaczymy, czy, czy w grudniu po prostu Mikołaj nie przyniesie mi czegoś nowego i wtedy <laughs> faktycznie nie przyspieszę albo nie odstawię na chwilę tego produktu, ale tego jeszcze nie wiem. Natomiast do gwiazdki zamierzam jak najbardziej tego używać. Ale czy jest to coś wyjątkowego? O, o. Natomiast nie jest to zły produkt. I tu jest właśnie takie moje wahanie. Nie do końca lubię się wahać, bo wydaje mi się, że jak ktoś klika w filmik pod tytułem Moja opinia, recenzja, no to chce wiedzieć, albo coś jest dobre, kurde, albo coś jest złe. No właśnie, a tutaj nie potrafię, powiem Wam, wypowiedzieć się w sposób zero-jedynkowy.
Nie jest zły, nie jest dobry, jest taki przeciętny, aczkolwiek patrząc na przykład na inne tego rodzaju produkty, których używałam, abstrahując od pianki właśnie Shiseido Ibuki, która w mojej ocenie była rewelacyjna, to ten produkt jest naprawdę fajny. On zdecydowanie przypomina właśnie konsystencją choćby ten produkt taki pianko żel z Holika Holika, to jest właśnie, czy Skin siedemdziesiąt dziewięć, ta taka pianka z lotosem. To jest, słuchajcie, dokładnie dla mnie taka konsystencja, czyli taka lekko kremowo-piankowa, takie puszysta, o, coś w ten deseń. Także jeżeli komuś nie szkoda kasy, będzie jakaś super okazja, promocja, zestaw, coś, coś, to ja myślę, że nie zrobicie sobie krzywdy tym produktem. Tylko pytanie, jak bardzo będziecie z niego zadowolone. Czy to zadowolenie będzie na poziomie, wiecie, ok, czy będzie wow. No dla mnie tego wow nie ma, ale na pewno nie jest to zły produkt. I mamy tutaj dwie maseczki. Obydwie maseczki to sto mililitrów pojemności. Obydwie maseczki w cenie regularnej kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i obydwie maseczki od otwarcia mamy dwadzieścia cztery miesiące na ich zużycie, co również jest plusem. Ja nie analizowałam, słuchajcie, tych składów, natomiast te składy są bardzo, bardzo, bardzo długie. E, to, to na pewno, aczkolwiek, e, nie są chyba złe, tak na pierwszy rzut przynajmniej oka. E, także tutaj, e, wydając aż tak duże pieniądze, nie musimy się obawiać, że również nie zdążymy zużyć po prostu tego produktu w dopuszczalnym czasie. No ale dobra, przejdźmy po kolei. Tutaj mamy maseczkę na noc, maseczkę całonocną, nazywa się ona Drink Up Intensive. E, mając wrażliwą skórę, nałóż tą ultra bogatą w składniki maseczkę nawilżającą na noc. Olejki z awokado i pestek moreli głęboko i błyskawicznie rozprowadzą po spragnionej nawilżenia skórze zgromadzone rezerwy substancji nawilżającej oraz pomogą zbudować zapasy na jutro. Wodorosty z Morza Japońskiego pomagają naprawić barierę ochronną skóry, zapobiegając odwodnieniu w przyszłości i oznakom przedwczesnego starzenia. Skóra budzi się odprężona, odświeżona i jędrniejsza. Jak używać? Stosuj dwa razy w tygodniu lub częściej w razie potrzeby. I ja tą maseczkę faktycznie stosuję dwa razy w tygodniu. Pierwszy mój kontakt z nią nastąpił, kiedy Ola, hej Alex K, dała mi po prostu odlewkę. I powiem Wam, że mówię wow, zapach w ogóle, mm, bajerek. Natomiast kiedy ją kupiłam, ten zapach na dłuższą metę zaczyna mnie, e, irytować. I zacznijmy właśnie od tego zapachu. Maska ta ma taką typową kremową konsystencję. Ona jest lekko żółtawa. Jak to pachnie? Powiem Wam, to jest dziwny zapach. Melonowy? Zastanawiałam się, jak go zdefiniować. Nie wiem, może ktoś mi pomoże w tej materii, ale zapach jest dosyć intensywny i taki dosyć słodkawy, bym powiedziała. E, maska ta ma taką dosyć lekką konsystencję, aczkolwiek czuć pod rozprowadzaniem, pod wpływem rozprowadzania, że ta konsystencja jest lekko bogata. Piękne, piękne zdanie, ja wiem. Em, że jest ona taka, no jest bogata.
I ja ją nakładam, nie żałując jej sobie. Naprawdę nakładam ją konkretną ilość, e, warstwą, tak mniej więcej na godzinę przed pójściem spać, zarówno w okolicach pod oczami, jak i tutaj na całą buzię, tak żeby wiecie, to aż było mocno, mocno widoczne. I w ciągu tej godziny ona w większości się wchłania. Zostawia taką lekko lepiącą warstewkę, która nie należy do najprzyjemniejszych, kiedy się w końcu kładę spać, tak? I ta buzia trochę się lepi od tego jaśka. Oni tutaj w ogóle, a, bo jest jeszcze jedna sprawa, oni tutaj piszą na opakowaniu: delikatnie wmasuj w oczyszczoną skórę przed snem, nadmiar wytrzyj chusteczką. Ja nie wycieram żadnego nadmiaru chusteczką. Czyli pozwalam całej tej masce się wchłonąć. Używam tego dwa razy w tygodniu. Czekajcie, odpowietrzymy to opakowanie. A zużycie jest moim zdaniem stosunkowo niewielkie. Widać, że to będzie coś faktycznie wydajnego. Więc jest zużyte tyle po odpowietrzeniu tubki i tutaj tak jest jeszcze trochę produktu. Także wydaje mi się, że będzie ona faktycznie bardzo wydajna. Ma, ewidentnie ta maska nawilża. Ja w ogóle nie twierdzę, że nie. Na pewno ona nawilża. Na pewno to na dłuższą właśnie metę przy stosowaniu takiej, a nie innej pielęgnacji mojej twarzy mi pomaga. Na pewno nie mam problemu już z, z przesuszeniami twarzy, tak jak to miewałam. I naprawdę wierzę w to i siłą podświadomości, i na podstawie jakby obserwacji cery, że ta maska nawilża moją buzię. Natomiast ja nie mam takiego uczucia, jak ma jedna Ola i druga Ola. Czyli jak Ola Make Up My Passion czy Ola Hey It's Alex K, że po wstaniu rano ta skóra jest wow. Słuchajcie, ja wstaję rano i ja zapominam, że miałam tą maskę na noc. Także jakoś ona mnie nie rzuca na kolana. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Pewnie nie takiej mojej opinii się spodziewałyście. Niemniej jednak jest to produkt tak bardzo jakby polecany, o mało inwazyjnym, hmm, chyba o małym ryzyku skrzywdzenia, że tutaj również, jeżeli macie ochotę spróbować czegoś, co tak właśnie dogłębnie nawilża, to może to Wam się sprawdzi, tylko lojalnie uprzedzam z tym zapachem. Można też kupić takie malutkie jakby próbeczki w Sephorze tych maseczek. Ja Wam polecam przed zakupem pełnowymiarowych e, tych maseczek kupić sobie taką próbeczkę, bo ten zapach jest naprawdę specyficzny. I zaryzykowałabym stwierdzenie, że jeżeli ktoś jest bardzo wrażliwy na zapachy, to może go to wyjątkowo e, drażni. No i dochodzimy do trzeciej maski. No i trzecia maska z glinką. To zdecydowanie, jak się pewnie domyślacie, ta maska, na którą ja stawiam. I to jest już produkt, który mnie zachwyca. To od razu Wam powiem. Ale dobra, przejdźmy przez genialny opis. Przywróć blask swojej skórze dzięki innowacyjnej maseczce dwa w jednym. Dzięki śródziemnomorskiej różanej glince, kanadyjskiej wierzbownicy i złuszczającym mikrocząsteczkom Jojoby, żożoby. Delikatnie, acz głęboko oczyszcza skórę i wyrównuje jej strukturę. Powiększone pory znikają, klarowność zostaje przywrócona, skóra błyskawicznie nabiera pięknego blasku. Stosuj jeden dwa razy w tygodniu jako dodatkowy element Twoich rytuałów pielęgnacyjnych. I tak też wiecie, że ją stosuję, stosuję dwa razy w tygodniu po wykonaniu peelingu. I muszę Wam powiedzieć, że to jest maska, która podbija moje serce. Moje serce. Ehm, ją nakładamy i oni tutaj na opakowaniu piszą: zostaw na dziesięć minut, zmyj. I ja ją tak zostawiam na dziesięć minut, ale nie patrzę na zegarek w ręku, nawet jak ona zastygnie, nie robi mi żadnej krzywdy. Maska ta zawiera, jest różowa, jest kremowa, ma taki też specyficzny zapach. Czy on jest różany? On jest taki, też jakiś taki słodkawy, ale już jest mniej zdecydowanie upierdliwy od tej całonocnej. I teraz spróbuję Wam to jakoś pokazać, że ona, a to chyba będzie dosyć dobrze widać, że ona zawiera te drobinki. Mam nadzieję, że to widzicie. Że ona zawiera drobinki i zarówno podczas jej aplikacji, jak i podczas jej zmywania czujemy, że te drobinki wykonują taki dosyć subtelny peeling. Peeling lub masaż, nie wiem jak to się przekłada na faktyczne złuszczanie naskórka, ale jest to coś przyjemnego. I pierwsza podstawowa sprawa, jest to produkt również bardzo wydajny. Zobaczcie, naprawdę tutaj zużycie, czekajcie, odpowietrzę opakowanie. Przy stosowaniu dwa razy w tygodniu, tu nic nie wyciekło, naprawdę tutaj zużycie jest jeszcze mniejsze, jak w przypadku tej nawilżającej. Tutaj także mamy te dwadzieścia cztery miesiące. I powiem Wam, że ja po prostu kocham tą maskę. E, absolutnie ona nie wysusza mojej skóry. Ona może zastygnąć, słuchajcie, na kamień. Tak też mi się zdarzyło i nic. I ani nie mam podrażnienia, ani nie mam przesuszenia. No totalnie nic złego się nie dzieje. E, mam wrażenie, że buzia po zmyciu tej maski jest taka przyjemna, jest taka... No nie wiem, czy jest zregenerowana, ale jakoś tak mi się, słuchajcie, wydaje. Mam właśnie nieodparte wrażenie, że ta maska działa na tą twarz, że ta buzia jest taka przyjemna, że jest taka lekko rozświetlona. Mm, mi się w ogóle już dobrze sprawdzała sama różowa glinka, bo kiedyś ją miałam z jakiegoś boksa i byłam bardzo zadowolona z działania różowej glinki. I tak jest właśnie z tą maseczką. Nie wiem, nie potrafię również, aż nagrałam recenzję taką, że co chwilę mówię, że nie potrafię czegoś. Ale powiem Wam, że no mam wrażenie, że ta maska jest rewelacyjna, tak? To uczucie tych drobinek, lekko jakby złuszczających, to jak czuję, że ona wnika, że ona nawilża, że ona właśnie regeneruje tą skórę. No jest to jakiś produkt, który zdecydowanie podbija moje serce, choć jeżeli miałabym spojrzeć tak bardzo analitycznie, czego raczej w kosmetyce szczerze mówiąc się nie robi, czy po jej zmyciu natychmiast jest jakieś No to pewnie też nie ma. Ale na dłuższą metę wydaje mi się właśnie, że stosowana, że pomaga tej mojej skórze. E, ja ją uwielbiam właśnie nakładać po peelingu ze Skin siedemdziesiąt dziewięć i naprawdę to jest taki rytuał pielęgnacyjny. To jest najprzyjemniejsze, to są te właśnie dwa dni w tygodniu, kiedy nakładam najpierw, e, kiedy najpierw wykonuję peeling ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, a potem nakładam tą maskę. Wow, naprawdę. Także szybciutko podsumowując, jeśli mam Wam polecić któryś produkt z tych trzech, to powiem tak, w pierwszej kolejności polecam tą maskę i jej daję ocenę pięć na pięć. W drugiej kolejności polecam tą maskę trzy plus. I w trzeciej kolejności polecam ten żel myjący, myślę, że też trzy plus, no może trója, nie no trzy plus. Także tak to wygląda u mnie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, czy mój dziwny, chaotyczny filmik Wam, e, faktycznie dostarczył jakichś konkretnych informacji, czy może używałyście któryś z tych trzech produktów i jakie jest Wasze zdanie na ich temat. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia do kolejnego filmu. Trzymajcie się, pa pa!